Witam serdecznie już w dwieście trzydziestym pierwszym odcinku serii Pokaż co potrafisz. W następnych seriach, w tych, które będą teraz po kolei, będę starał się pokazać super meczyki czołgów premium ósmego tieru. Dlaczego? To później powiem po tym meczu. Chodzi o atrakcyjne dosyć oferty Wargamingu, jeżeli chodzi o zakup czołgów premium. Po prostu one są o tyle atrakcyjne, że dodane jest trzydzieści dni premium do tego czołga, więc, czołgu, więc prawdopodobnie wielu z Was będzie się zastanawiać, który to czołg wybrać z tych czołgów premium, a więc mam nadzieję, że coś te meczyki pomogą. W tym odcinku I S sześć wystąpi w rękach Szyszaka dwanaście z klanu Odium. Witam.
No cześć.
No, podgłośniłem cię tak, że aż mnie przestraszyłeś. Yy, więc tak, tradycyjnie mapa kopalnie. Jaki był twój plan na tą mapę?
Plan był taki, żeby... Mm, wiedziałem, że to są dziewiąte tiery, więc nie miałem co bić się z nimi od przodu. Więc postanowiłem, że wiedziałem, że nie mają za dużo medów dziewiątego poziomu. Postanowiłem wjechać na heala, to było trochę niebezpieczne, ale jednak się udało.
Mhm. Yy, udało ci się wjechać, już zaczynasz yy, robić damage. Yy, zobaczę tu na cyferki. jedenaście tysięcy osiemset kosztuje I S sześć. Oczywiście była kiedyś yy, taka oferta, taka misja miesięczna, grało się wtedy szóstymi tierami, że można było tego I S A sześć wygrać. Ty właśnie tak go zdobyłeś, czy w jaki sposób?
Tak, trochę się pomęczyłem, ale udało się.
A czy ty słyszałeś coś na temat, że już za niedługo będzie podobna misja yy, na zdobycie czołg? Czołgu chyba...
Nie, nie słyszałem. A na jaki czołg?
No coś tam słyszałem o Dicker Maxie, yy, ale nie jestem pewien. No dobra, to teraz na razie, na razie yy, nic nie mówimy. W niedzielę Falatti będzie u mnie, no to się go spytam, może coś powie na ten temat. Przypominam, Falatti yy, będzie w historycz-, historii czołgów opowiadał z Laniedem na temat ruskich i niemieckich, rosyjskich i niemieckich czołgów. Ale wracamy do bitwy. Czołg I S sześć. Oczywiście już kiedyś go tam omawiałem w odcinku, ale należy przypomnieć. Yy, to może ty, grając, grasz tym czołgiem, więc jak ty go oceniasz? Jakie on ma plusy, minusy?
Plusem na pewno jest pancerz przedni, ale nie wieży, który jak się skontuje jest nawet nieprzebijalny z dziewiątych tierów. Gorsza jest wieża, którą nawet te deki siódmego poziomu czy ósmego już z łatwością przebijają.
Działo, które no, ma wysoki D P, ale słabą celność, a czasem wchodzą takie fajne strzały. No to chyba tyle. No może jeszcze s-, y, słaba mobilność, jeśli chodzi o obracanie się i to wszystko. Jest ponętny na artę, o tak mogę to powiedzieć.
Yy, to jest twoja jedyna ósmotierowa zarabiaczka?
Mm, tak.
Aha, czyli za bardzo nie masz porównania, jakby ktoś powiedział, co lepsze, Love czy I S sześć. Ja mam to i to i powiem wam szczerze, że I S sześć wysoko cenię. Też trzeba wiedzieć, że go, on ma matchmaking taki, że nie rzuci go wyżej niż na dziewiątki. Z dziewiątkami oczywiście jest problem, tak jak Szyszak powiedział, ale mm, wtedy oczywiście skupiamy się na, wal-, wal-, na walce z ósemkami, a dziewiątki oczywiście bardzo y, trzeba tak y, z tego powodu, że nawet na goldzie, teraz założyłeś golda dwieście siedemnaście na ósmym tierze, to przecież y, T trzydzieści cztery ma prawie dwieście pięćdziesiąt na normalnym P P ku, nie? Trzeba.
Golda założyłem na siedem pięć, jednak wyjechał na mnie ten piździk. Tak trochę bez sensu to zrobiłem, ale...
Ale i tak zarobiłeś na czysto sporo, nie?
No tak.
Co zaraz w cyferkach zobaczymy. Więc już przełączyłeś rzeczywiście na normalne pociski. Pocisków goldowych wozisz dziewięć czy dziesięć, bo już nie pamiętam.
dziewięć.
dziewięć.
Rzadko z nich strzelam, tylko nie wiem, na jakieś E siedem pięć czy S T jeden.
Załoga jest tutaj trzyperkowa?
Chyba cztery, Ozisa siedem jest to, więc dobra.
Aha, czyli to przeładowanie dziewięć sześćdziesiąt pięć to jest w zasadzie maksymalne, jakie może być bez żadnych dodatków tam czekoladowo-kawowych, nie wiem jakie ruskie czołgi tam zakładają.
Mhm.
Właśnie, jeżeli chodzi o pancerz wieży, on ma chyba sto pięćdziesiąt, nie? Coś takiego.
Tak, ale te jego włazy i jarzmo działa to mało co, mało co dinguje. Trzeba wystawiać kadłub, raczej preferować gracza, żeby on właśnie strzelił w ten kadłub niż tą wieżę. No
Ale widzisz, on, on ma takie dziwne to jarzmo, nie? Z prawej strony jarzma jest mniej tego jarzma, nie?
Tak, właśnie z prawej strony jest jakby taka, taka, nie wiem, dziurka czy coś takiego, tam właśnie z penetracji powyżej dwustu, nie wiem, dwudziestu już z łatwością tam powinno wejść.
Czyli tak, jakbyś chciał powiedzieć, stoi skontowany I S sześć, ty jesteś na przykład tygrysem dwójką, jak radzisz walczyć z takim I S sześć?
Yy, Na pewno yy, nie pozwolić mu oflankować ciebie yy, i strzelać mu w te takie dwa garnki. One mają tam podobno sto pięćdziesiąt pancerza, ale jednak no, nie widać tego.
Mhm.
Bo wchodzi tam wszystko.
Chodzi o w-, te, y, włazy na wieży?
Tak, i jeszcze jakby taka jest ta dach tej wieży, ma tam dwadzieścia milimetrów, więc jak jesteśmy wyższym czołgiem, na przykład K W pięć, możemy spokojnie tam strzelać.
Mhm. No i oczywiście między gąskami, a, y, jeżeli chodzi o, y, dolną część czołgu, y, to jest już, y, y, trudniej go przebić.
Nie polecam strzelać w dolną płytę, bo ona tam jest bardzo mocno skontowana. Raczej pod, o, centralnie pod y, działem. Jest taki wizjer czy coś takiego.
Ten obiekt już wie, że już po nim prawdopodobnie.
Chciałem go zgąskować, ale...
Ale uciekł, uciekł, patrzcie, zdążył.
Tak.
Czyli dobrze zrobił, że tak uciekał. Zaraz się obróci i będzie i se myśli, tylko żeby dorwać tego I S A sześć, nie?
Mhm.
Mm. Ale ty już masz tutaj prawie sześć tysięcy obrażeń, y, cztery kile, więc, ym, jaki w ogóle udało ci się najlepszy meczyk? Czy to jest twój najlepszy meczyk tym czołgiem, czy kiedyś udało ci się zrobić lepszy?
Kiedyś miałem dobry meczyk na Su sto Y, ale ten y, był słabszy tam chyba o czterdzieści expa.
Aha, y, ale jeżeli chodzi o I S A sześć, to, y, to jest twój najlepszy, najlepsze obrażenia.
Najlepszy.
Y, dobra. O, już wiemy, że to było wczoraj, bo jest napisane Bayern Real zero trzy, nie? Y, Więc wiadomo, gratulacje, y, Real Madryt ostro skopał dupskę, dupsko niemieckim, niemieckiej drużynie, a dzisiaj, y, Chelsea, y, też mam nadzieję, że pokaże klasę.
Tak.
A ty za kim jesteś?
Na pewno nie za Realem, chociaż może...
Ale dzisiaj nie gra Real.
Nie, ale jeśli chodzi mi o wczorajszy mecz, to tak trochę się zdziwiłem, myślałem, że jak niemiecka drużyna wygra.
Tak? A, aha, no dobra. Ja tam, y, się nie interesuję tak bardzo piłką nożną, ale jednak jakoś tak, y, w-, y, tak wolę tą, y, hiszpańską, y, drużynę. No ale to nie, nieważne, nie, nie kłóćmy się teraz, y, kto i jak, bo my tu gada, gadu gadu, a ty zostałeś na dwie dziewiątki, ósemkę, a tylko ty jesteś ósemka i dwie siódemki, nie? Więc to jeszcze nie jest wygrane.
Mhm.
I został jeszcze ten obiekt, którego tak kalałeś w dupsko, nie?
No ten fartowny strzał, co przed chwilą był w bok. Jak widać, że Gold nawet nie daje rady tutaj na tym czołgu.
Mhm, mhm.
Co też polecam na tym czołgu nie strzelać się od przodu z czołgami, tylko próbować szukać miejsc, gdzie będziemy mieli je od boku.
Mhm, mhm. Czyli jednak, y, biorąc pod uwagę tą penetrację tego czołgu, czyli na normalnym pocisku to jest sto siedemdziesiąt pięć, lepiej, y, starać się tak ustawiać i wtedy, mm, wtedy ten czołg zadaje potężne obrażenia na minutę, bo w porównaniu do, y, do czołgów, y, czy to L O W, czy, y, T trzydzieści cztery, mm, obrażenia na minutę ma lepsze. Oczywiście, y, mistrzem, y, obrażeń na minutę wśród ósmych zarabiaczy to chyba jest Jagdtiger osiem osiem, bo bije co cztery i pół sekundy po dwieście czterdzieści.
No tak.
Czyli mm, cztery i pół, czyli co dziewięć sekund bije po czterysta osiemdziesiąt. Czyli już tutaj wyprzedza solidnie, y, i to z lepszą penetracją, bo tam jest bodajże dwieście, y, chyba dwanaście, dwieście trzy, tak?
Trzy. Trzy.
Aha, to ładnie. Y, je-,
Ale ma też o wiele celniejsze działo, więc to daje mu dużą przewagę.
I jest też dosyć twardy, bo to jest przecież, y, budowa, y, jak Tigera z dziewiątego tieru. W zasadzie oprócz lufki tam jest wszystko to samo, nie? I silnika.
Tak.
Dobra, mm, zostały dwie dziewiątki na ciebie i kolegę, który, y, też w zasadzie ma tam, y, tą lufkę porządną, nie?
Mhm. To bardzo mi pomógł. Gdyby nie on, tak naprawdę bym chyba to przegrał, bo wyjechaliby na mnie, ja bym nie zrobił nic, a tak byłem bezpieczny trochę na tym hillu jednak.
Mhm. I ten obiekt, y, który w zasadzie w pewnym momencie już nie żył, jeszcze trzyma, y, i żyje, nie?
Mhm.
Y, ja ci mówię, że on prawdopodobnie, jego teraz, y, jedyną myślą jest zniszczyć ciebie, nie? Ale niecelny strzał, nie? Ale ta lufka właśnie taka jest. Mm, jeż-,
Czasem wchodzi wszystko, a czasem nic.
jeżeli chodzi o celność lufki, ja tam zerkam, y, i nic nie wyzerkałem. Patrzę się. O, ładnie mu ściągłeś gąski. Widzę, że już naprawiał, bo już, y, niestety... No jeszcze raz gąseczki. No, to już chłopak ma przesrane, nie? I to już nawet... Jeszcze raz mu zdejmiesz? No, jeszcze raz. To wchodzi z obrażeniami w te pierwsze kółeczko, nie?
No jak Tiger z boku jest bardzo miękki.
Obiekt. I ostatni strzał. On już podniósł lufkę nawet, yy, niby tylko sześć kili, yy, ale obrażenia yy, są bardzo ładne. Zerkamy na tabelę wyników, yy, która pokazuje nam, że masz prawie dwa tysiące expa pojedynczego. Czy to twój najlepszy wynik w expie, czy kiedyś zrobiłeś jakiś lepszy?
Mm, to jest na razie najlepsze.
To bardzo ładnie. siedem tysięcy trzysta dwadzieścia jeden obrażeń, yy, dwadzieścia dwa strzały z penetracją na dwadzieścia siedem oddanych, yy, i zarobek na czysto sto pięćdziesiąt tysięcy, mimo, yy, kilku pocisków goldowych wystrzelonych za sześćdziesiąt jeden tysięcy kredytów. Yy, to chyba wszystko, jeżeli chodzi... Aha, jeszcze, mm, przyjąłeś na klatę tysiąc pięćset. No i meczyk ładny. Oczywiście tam można wyszukać sobie jakiś lepszy meczyk, ale, y, ważne, mm, że, y, zobaczyliście, jak ten, y, czołg się prezentuje, gdyż, tak jak mówiłem, od jutra, y, przez, y, jeden dzień w zasadzie, do drugiego maja, yy, będzie można zakupić I S A sześć yy, w cenie czterdzieści cztery euro i mamy w tym I S sześć, trzydzieści dni premium i miejsce w garażu. Yy, jak myślisz, jest to dobra oferta cenowa?
No myślę tak, to premium na pewno, premium chyba te trzydzieści dni kosztuje czterdzieści złotych, więc to się opłaca. Chociaż ja bym bardziej, jeśli mm, miałbym wybierać, bym kupił jednak Jagdtigera osiem osiem.
Jak widać, on tu jest w najtańszej cenie z tych wszystkich czołgów, czyli jest o wiele tańszy od tych wszystkich tutaj do wyboru, od F C M-a o dużo tańszy, a zdecydowanie ja mam F C M-a i mam Jagdtigera, zdecydowanie Jagdtiger naprawdę jest przez wielu uważany za, za chyba najlepszego zarabiacza ósmego, ósmotierowego. Tylko jeden problem, trzeba umieć grać właśnie tym <laughs> czołgiem, bo jeżeli ktoś nie umie za dobrze grać tank destroyerem tego typu, czyli trochę mułowatym z, i z odpowiednim, tam trzeba odpowiednio się ustawić, to myślę, że dla, dla, dla tych ludzi lepszym rozwiązaniem na przykład jest Love, który też moim zdaniem, moim zdaniem to jest najbardziej taki uniwersalny zarabiacz ósmego tieru. Ale o dziwo nie jest najdroższy. Najdroższy widzę jest T trzydzieści cztery? Nie! sto dwanaście jest najdroższy. O, to jest dziwne. Dobra, yy, myślę, że to wszystko.
Mógłbym jeszcze coś kogoś pozdrowić?
Oczywiście, teraz czas na pozdrowienia.
Chciałbym pozdrowić swój klan Odium i powiedzieć, że Odium dwa, Odium pisane przez zero tak zwane, rekrutuje chętnych graczy, którzy no, lubią grać C W i są jakoś aktywni. No i to chyba wszystko. Chciałem pozdrowić te oba, oba klany. Gudrika, Ziomasa, Kamila, cały skład.
Pozdrawiamy Kamila, Ziubasa i Dziubasa. No, wybaczcie, zapomniałem. Dobra, no to nic, jest godzina dwudziesta pierwsza, więc trzeba zerknąć, jak tam idzie tym z, pił-, w piłce nożnej Chelsea. To nic, na razie trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć.